Dobry wieczór, witam was bardzo serdecznie. A dla kogo serdecznie? Dlatego serdecznie, bo gramy w Slendera. Tak. Ja wiem, jestem chorym człowiekiem, ale ze mną jest Arek, bo raz samym nie dał rady.
Cześć.
Co ciekawe, jest takie coś jak Slender Co-op, ale i tak się wybrał.
<laughs>
Okej, dobra, nie wiem, kiedy mi wyskoczy ten gej, ale naprawdę to jest pedofil. My musimy przed nim uciec.
To ja już sobie zacznę ściągać.
Tak, kurna, on też będzie nagrywał ogólnie. Ja już sram w gacie, ja, ja mówię, tylko niech pedofil się pokaże. Jestem ciekaw, czy on jest serio taki straszny, czy po prostu to się wydaje.
To go zniszczę. Wydaje się.
Bo ten pedofil naprawdę...
Ale ja nie... Ja się przez cały czas bałem to nagrać.
No wiem, ten kurna live'a zrobił i miał to w dupie.
<laughs> Live'a zrobiłem, od razu włączyłem live'a, jak tylko odebrałem pierwszą kartę, bo nie chciałem go zobaczyć.
Kurna.
Nawet...
Kurna, co to za drzewo? Ja nie wierzę. Fuck. Fucking shit. Kurna.
<laughs>
Jest tu coś ciekawego, jest karteczka. W ogóle czym się podnosi karteczkę?
Patrzysz na nią i podchodzisz do niej, sam ci weźmie.
O, lol. Jestem chorym człowiekiem.
No w czas. <laughs>
Lol, jak ty tego nie nagrasz, to jesteś pojebany.
Jezu.
Kurna, jest karteczka.
Bierz ją! Mamy kartkę! Pierwsza!
Ja pierdolę.
<laughs> Can run. Can run.
Kuźwa.
O, już się zaczynają.
Pedofilu, odejdź! Spierdalaj, pedofilu.
Odejdź, gej.
Spierdzielaj. Mam to gdzieś sobie bluźnie. Spierdzielaj, pedofilu. Mamo.
Patrz się na niego, to szybko się odcinek zakończy. Obejrz się. Obejrz się.
Nie obrócę się, ty pedofilu.
Obróć się. Nie bądź pałą, obróć się.
To jest mgła, ja się boję mgły.
<laughs> Obróć się.
Nie.
No właśnie, bądź pała, obróć się.
Nie, ja nie jestem pedofilem.
To nie odwracaj się, bo ja ściągam Slendermana.
A ty w ogóle widzisz to, co robię?
Tak, tak.
Ja pierdolę. Znajdź mi szybko Slender.
<laughs>
Fuck. Fuck.
Weź znajdź drugą kartkę, dopiero się jazda zacznie.
Nie, z pierwszej już mógł mnie znaleźć. W ogóle ja nie chcę sprintować, bo ja nawet nie wiem. O kurna, tym się włącza. Nie, ja nie chcę włączać światła, wiem, że zniknie tu.
Ty wyłącz światło i chodź na włączony.
Kurna, już to się pojawiło! Fuck! Już mi pierwsze takie ten, komputerek się włączył.
<laughs>
Fuck!
O mój.
Ja nie wiem, czy ja będę miał jajka, żeby to przejść. O Jezu. Odwróć się. Mój się nie...
Nie, już mi się pojawił. Pedofil.
No odwróć się.
Nie. Kurna, gdzie są kartki, no?
<laughs> To jest chora gra.
No wiem. Już mi się pojawia komputerek, nie! Proszę.
To ci się pojawia?
Znowu, znowu, nie, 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 proszę, Slender, idź sobie. Kurna, nie, już się pojawia komputerek, nie, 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 nie.
Tam jest druga kartka.
Ty pojebańcu.
<laughs> Ale krótkie nagranie.
Mam cię w dupie.
O, dawaj idź. Tam jest druga kartka. Nie wchodź tam! Nie!
Jestem porąbany. Slender, mam cię w dupie. Mam cię w dupie, pojawisz się, to cię zapierdolę.
Ja, ja tego nie dam rady chyba nagrać.
Zapierdolę cię, Slender.
To nie na moje nerwy.
Wyszedłem. Fuck. W ogóle uciekłem od pedofila już pier...
O lol. Ale ci klatki spadły.
Mam to gdzieś.
<laughs>
Pedofil mnie goni. W ogóle ledwo co uciekłem, już miałem cały szary.
Widziałem, widziałem.
<laughs> Nie, nie jest straszne na razie. To jest, to jest straszne, gdy ci wyskakuje znikąd po prostu.
Ach, ale już uciekaj.
A, nie!
Odwróć się, zobaczysz, co zobaczysz.
Ty porąbańcu.
<laughs>
Chory człowieku. Ty pomiocie szatana, ja się będę bał wrzucić ten film.
Weź, bo cię Slender w nocy dopadnie.
Mam to gdzieś.
Ty myślisz, dlaczego brem...
No komputerek! Lol, to nie jest aż takie straszne chyba.
<laughs>
Chyba. Nie, nie wyłączaj światła.
Nie, ja to będę na daymodzie przechodził. Ja nie, nie dam, nie ma szans.
Jak prze... Słuchaj, ja daję radę.
Ale ja nie dam!
Słuchaj, w dwójkę jesteśmy. Nie damy się mu. Kurna, grzybiarz pedofil.
Ja nie dam rady!
On nie może... No nie, domek! Nie, nie wejdę.
Tam będzie kartka. Przy samochodzie gdzieś. Tu będzie zaświecona. Tu będzie przylepiona, zobaczysz. Obejdź ją. Obejdź domek.
Mam to gdzieś.
Chyba będzie, nie pamiętam. Nie ma? Pa nie ma! Otwórz drzwi, skopaj je! O, a nie myślałem, że to kartka. Odwróć się. Nie ma geja? Nie, ja już, ja już szukam game modu, bo nie dam rady.
Nie. Nie ma geja. Nie ma geja.
Najgorzej będzie, jak znajdę to główinko, ten domek. Kurna.
Michał, u ciebie będzie night mode, u mnie będzie day mode.
Nie, ja cię nazwę frajerem, jak nagrasz Daymoda. Ja to, ja daję radę.
Nagrę, bo ja tak nie mogę.
Już od, od pięciu minut robię z siebie durnia.
Tu będzie, tu będzie kartka.
Ta? Nie chcę, żeby tu była kartka. Fuck jest. Zapierdalam. Dobra, grzybiarz. Dawaj szybko, bezboleśnie, okej? Grzybia. Halo. Arek. Arek.
No.
Już się bałem, że odeszłeś od nas.
Weź włącz współdzielenie, proszę.
Wyłączyło się?
No.
Lol.
Nie, nie musisz pauzować nagrania, weź normalnie, wejdź w Skype'a i ten.
Nie, nie, nie.
No weź, ja chcę widzieć.
Będziesz widział na YouTubie, jak się, jak będę lał ze strachu. Kurna, trzy, trzy. Prawie mnie złapał przy jednej, rozumiesz? Dobrze, że kurna... Prawie mnie przy jednej pedofil złapał, a już się nie dałem. Kurna, mam tu gdzieś, idę do ośmiu. Nie, dobra, nie chcę do ośmiu.
<laughs> Nie dobra, ja nie chcę robić.
Jakbym doszedł do ośmiu, to ja... Weź mi się pocą ręce.
Chyba będziesz jedyny w Polsce.
Mi się po, pocą... Nie, ktoś doszedł do ośmiu chyba w Polsce. Mi się tak pocą ręce.
Ja jeszcze polskiej wersji nie widziałem, widziałem angielską.
Jak dobrze, że jest ściszona muzyka, to mi w ogóle srał w gacie.
Ja słyszę muzykę.
Ja też, ale słabo. Na słuchawce jednej. Kuźwa. Kuźwa, proszę nie znajdź kartki. Mówię, to nie jest straszne na razie, ale nie wiem, boję się jego przyjścia, boję się zobaczenia pedofila, choć już mi... Co to jest? Kurwa, tu będzie kartka.
No współdziel, proszę, ja chcę to widzieć!
Przykro mi, to dla dobra nauki. Będzie kartka.
Ja chcę to widzieć. No kliknij plusik i do, no, udostępnij.
Cicho.
No proszę!
Jest kartka.
No weź!
Fuck, mam czwartą kartkę.
Dobra, wypakowuję swojego Slendera.
Mówię, jak nie nagrasz tego w nocy z nocą to...
Ja nie, ja robię już, ja już ściągnąłem day mode. Nie ma szans.
A, dziwne. Nie jest to takie straszne chyba. Myślałem, że będzie gorzej, naprawdę.
Chyba.
Po prostu sama myśl Slender to boli. Ale mi się wydaje, że już za kolejnym razem mnie tak nie przestraszy ten pedał. Tylko musisz sobie wmawiać, że to jest pedofil. Że kurde się go nie boisz. Mam cztery kartki, frajerze, no i co? Chodź tu! Chodź tu, pedofilu.
I mnie zgwałć!
Chodź tu, zobaczymy, kto jest mocny. Czterema kartkami mogę cię zranić. Przyjdą następni. Lepsi. Kurna, wróciłem się.
Wróciłem się z tunel. Przyjdą następni Slender i cię załatwią. To, że ja umrę, to nie znaczy, że moi koledzy umrą.
<laughs> Ja to na tym.
Bo to... Ty, ty, pedof, ty, ty pedzio, pedzio. Cztery kartki, ja nie. Myślałem, że do jednej nie dojdę. A boję się, kurna, coraz gorzej ze światłem. Ja to szło. Po ciemku będę szło. A wtedy to już mi nic nie pomoże. Kuź. W co się wpakowałem. Mówię, po co mi się ręce, to jedyne. Serce mi mocno nie bije jeszcze. Kurna.
Ja zaraz zobaczę, ile będę miał F P S-ów przy nagrywaniu. Tylko za chwilę. Muszę rozdzielczość zmniejszyć.
Przynajmniej mamy dowód, że mam jaja.
O, na taką. Na tak.
Kurwa.
Dawaj, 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 lecimy. Lecimy, dawaj. Tylko zobaczyć, czy, czy Diamond działa.
Nie mogę znaleźć kartek, nie rozumiesz?
Dawaj, powiedz, że działa. Kurna, noc jest cały czas. Dobra, przechodzę do nocy.
Dobra, ale poczekaj na mnie.
Fraps, poczekaj.
Jeszcze żyję, czaisz?
To! Ja zobaczę.
Nie, mówię, jak mi wyskoczy. Ja chcę, żeby mi od...
Ja mam to w dupie, przechodzę to na tym.
Na czym?
No, normalnie, na, na, na night modzie.
Mi światło pada, no.
Ja mam kurna najlepiej sześćdziesiąt F P S-ów.
Myślisz, że to dobrze, że mi światło pada? Uhu, kurna, Slender mnie zgubił.
Ja na Fantastiku kurna mam sześćdziesiąt F P S.
Zgubiłem Slendera, zgubiłem Slendera. Nie boję się już.
Ta, dobrze.
Nie! Jejku!
<laughs> Mówiłem!
Kurna, pojawił mi się monitorek i mam go w dupie.
Jaki monitorek!
No znowu mi się szaro zrobiło.
To nie jest monitorek żaden.
Mam to gdzieś, zrobiło mi się szaro. Tu już byłem.
Gramy w Slendera.
Kurna, nie wiem, robi mi się monitorek, ale go w ogóle nie widziałem.
W którym ty tak ten w dół obniżasz?
Shiftem.
Shift. Ja nie chcę. Będę się patrzył cały czas w dół.
Gdzie jest pedofil?
Szkoda, że tu się skakać nie da.
Szkoda, że ja nie wiem, gdzie iść. A pedofil jak mnie nie znalazł, to jak mnie nie znalazł.
Dobra.
Weź, ja będę pół godziny... Weź, jestem ciekaw, jak naj... jaka była najdłuższa gra w Slendera. Chyba się ganiali po prostu.
Nie ganiali się, tylko patrzył gościu w miejscu.
Aaaa!
<laughs> <laughs> Wiedziałem!
Fuck. Fuck. Monitorek. Fuck. Fuck. Pedał. Pedał.
<laughs> Dobra, Michał.
Dziękuję wam bardzo serdecznie, że to przeżyłem. Ma, myślę, że będzie kolejny odcinek, choć wątpię. Z, z wami byłem ja i Arek. Cześć.